Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym wam opowiedzieć o tym, czego tak naprawdę nie chciałbym trochę od nowego D L C, które pojawi się w G T A Online w zasadzie już niedługo, bo możemy się spodziewać właśnie nowego D L C dziesiątego grudnia, ponieważ G T A Pusi kończy się dziewiątego, więc dziesiąty to jest raczej wręcz, powiedziałbym, że stuprocentowa data, kiedy pojawi się nowe D L C do G T A Online. Także przechodząc tak naprawdę do rzeczy, nowe D L C do G T A Online po-, powiedziało, że powrócimy, powróci w zasadzie jedna osoba, którą będzie Paweł. Paweł był oczywiście naszym ziomeczkiem, który pomagał nam w napadzie na Cayo Perico. On siedział w tej kosatce, on głównie w zasadzie dawał głos przez cały napad i będzie właśnie jego powrót wraz z jakąś oficer F I B. Nie wiemy, kto, kto to konkretnie będzie. Być może to jest jakaś nowa postać po prostu, dlatego nie wiemy, kto to jest. Jest tutaj, w zasadzie nam napisali coś takiego, że nowa aktualizacja właśnie będzie w odzieży właśnie pralni. W zasadzie to było odzież pralnia w sumie od Lestera. Jestem ciekaw, czy w sumie fabularnie oni do tego nawiążą, że ona została spalona i czy została odbudowana, czy jak to generalnie z nią zrobią. To jest bardzo ciekawe, co tutaj właśnie w zasadzie z tym wymyślili. Tutaj dokładnie napisać coś takiego. Zmienicie ją w centrum tajnych operacji szpiegowskich, gdzie możecie organizować mnóstwo ekscytujących kradzieży pełnych strategicznych smaczków. Będą one dostępne w terminalu w fabryce lub zdalnie dzięki nowej aplikacji w iFruicie. I to mnie właśnie tutaj zastanawia, jeżeli chodzi o ten update. Po pierwsze, co to konkretnie będzie? Czy to będą takie kradzieże, tak jak mieliśmy do czynienia w G T A Online w biurze kaucyjnym? Bo jeśli to będzie wyglądało tak jak w biurze kaucyjnym, no to jest słabo. Jak będzie to wyglądało tak samo jak w Avengerze, gdzie były takie trzy misje do zrobienia, takie dodatkowe, też to jest po prostu będzie słabe i to zwyczajnie, no, no nikt tego nie będzie robił, no wprost, no powiedzmy sobie szczerze. Biuro kaucyjne to jest jeden z najgorszych możliwych biznesów, jaki jest w G T A Online. W zasadzie powiedzmy, że trochę od niego gorszy, ale ma jakieś plusy, to jest w zasadzie złomowisko, bo w złomowisku zarabiamy milion w zasadzie na cały tydzień i to koniec, więcej niż milion już nie zarobisz w danym tygodniu. Ale chociaż złomowisko ma ten plus, że no raz na jakiś czas będzie autko po prostu za free do zatrzymania sobie. Tutaj mnie właśnie kolejna rzecz taka wzięła, że naprawdę ja bym nie chciał, żeby właśnie te nowe tutaj napady, w sumie to można byłoby nazwać, bo to chyba raczej będą coś w stylu jakichś napadów, żeby te generalnie napady, one nie okazały się być właśnie czymś takim, że będziemy mieli na przykład jakieś takie bardzo jakieś dziwne cooldowny na jakieś nie wiadomo jakie długie okresy czasu, to będzie to normalnie dało się robić, nie wiem, tak jak powiedzmy, tak są teraz typowo napady, czyli co te czterdzieści osiem minut, bo zgaduję, że raczej to nie będzie jakoś zbytnio dochodowe, raczej my się na tym nie obłowimy Gdybym miał zgadywać, ile z tego zarobimy, to bym strzelał, że skoro będzie można to opalać zdalnie dzięki nowej aplikacji, no to zgaduję, że pewno nie będzie zbyt dużo przygotowań, więc pewno to będzie w kwocie te, co jest na złomowisku. Czyli tak od dwustu tysięcy do czterystu tysięcy za akcję. Tak mi się wydaje, że mniej więcej to będzie, tylko że mam nadzieję, że to będzie zrobione w sposób taki, że chociaż będą normalne cooldowny, a jak już naprawdę będziemy zarabiać więcej, czy coś i Rockstar będzie chciał nam to ukrócić, takie zarabianie na tym, no to, że tak powiedzmy, znowu to będzie biznes, który trochę będzie dla hashtag nikogo, bo naprawdę złomowisko ma tylko ten plus to, że można zatrzymać auto w jakimś tygodniu, tak to mówię, w każdym tygodniu masz zarobek z około milion i to dosłownie jest około milion. Biuro kaucyjne, w zasadzie to dopiero zaczyna się zwracać po około dwóch tygodniach, gdy robisz same czerwone zlecenia. Tylko czerwone zlecenia w zasadzie tam mają sens. Agenci, których wysyłasz na misję, są w sumie X D i oni ci się praktycznie nie zwrócą. Trzeba ich wysłać tak dużo razy, że praktycznie większości osobom się one nie zwrócą. A niebieskie cele to jest strata czasu tak naprawdę dla ciebie, bo tylko w pierwszą godzinę zarabiasz tam więcej, no potem powtarzając następną godzinę, to już zarabiasz tak naprawdę mniej o ten czerwony cel. Bo wtedy mniej więcej da radę zarobić w godzinkę z trzysta koła, gdy jest, gdy mamy jeszcze czerwony cel do dyspozycji, ale gdy go nie ma, to w zasadzie ze sto osiemdziesiąt tysięcy na godzinę, co równa się mniej więcej tyle, a nawet gorzej niż jeden z pierwszych biznesów, czyli mam tutaj na myśli kradzieże pojazdów z import-export, gdzie kradniesz pojazdy wysokiej klasy. Z-, możesz sprzedać w sumie trzy samochody i zarobisz nawet więcej w godzinę na tym biznesie, a to jest jeden z pierwszych biznesów G T A Online, co chcę podkreślić, jeden z pierwszych biznesów, który został dodany do gry. A jak wiadomo, no Rockstar aż tak bar-, aż tak często nie aktualizuje starych rzeczy, praktycznie w ogóle nie aktualizował, tylko raz zmienił bunkier, e, znaczy bunkier. W sumie bunkier też dodając je-, mu nową rzecz, e, ale zmienił w zasadzie cały hangar, dodając nowe misje i odświeżając trochę ten biznes. Co prawda tylko lekko, taki dając nową możliwość zarobku, ale wystarczająco tyle, że w końcu można powiedzieć, że tamten biznes ma jakikolwiek sens, żeby farmić choćby te skrzyneczki, że to rzeczywiście może się opłacać. A tutaj, no może być lipa. Właśnie to jest moja rzecz. Mam nadzieję, że te napady nowe, one będą, e, nie będą miały dziwnego cooldownu. Drugą rzeczą, skoro obstawiam, że to będzie jak, jakaś aplikacja w Ifruicie, one raczej nie będą długie. Nie będzie do wykonania powiedzmy sześciu, siedmiu przygotowań, tylko ja bym obstawiał, że to będzie coś wyglądało mniej więcej tak, jak jest właśnie na złomowisku, ewentualnie jak mamy teraz w, w naszym warsztacie samochodowym, gdzie są dwa przygotowania i finał. I ja bardziej coś myślę, że to może być gdzieś w tym stylu, może nawet będzie jakiś złoty środek, że tak powiedzmy, bo tam oni eksperymentowali, żeby były takie torby zielone na mapce i zazwyczaj były dwie albo trzy i to były takie bardzo krótkie misje. Ja właśnie myślę, że może być bardzo podobną stroną mogą, może to pójść, albo będzie nawet kopia wręcz tego, że będziemy takie torby na mapce, gdzie będą takie krótkie misje z tym wszystkim. W zasadzie to mówię, to się potwierdzi, co teraz tutaj mówię, dopiero jak wejdzie D L C, albo jak będzie jakiś następny artykuł na ten temat, bo No nie ma żadnych na ten moment informacji poza tylko krótkim opisem, co mniej więcej będziemy robili i screenem, że jesteśmy na jakimś statku. Ja powiedziałem, że tam jest Avenger, ale no to jest Tula. Z tego co, jak sam pamiętam te komentarze, to że właśnie to była Tula. No tak mówię, na pierwszy rzut tak go spojrzałem na niego, myślałem, a to może to właśnie jest ten Avenger, a to jednak nie, to się jednak co innego okazało, że jest. No ale mimo wszystko tam znowu wychodzi na to, że będziemy wchodzili do Merryweather, coś im będziemy znowu kraść. W zasadzie cały czas trochę im coś kradniemy. W sumie to są takie dwie rzeczy. Kolejną mówię taką rzeczą, to jak już mówię, jeżeli chodzi o zarobek, to ja się spodziewam, że to nie będzie jakoś bardzo dochodowe, ale mam na myśli, że to będzie na godzinę jakoś opłacalne, że albo będziemy mogli odpalać tych zleceń na godzinę mniej więcej porównywalnie do warsztatu, że kiedy jest na warsztat, kiedy jest jakaś premia na warsztat razy trzy na przykład, to tutaj się bardzo opłaca to farmić, bo to jest bardzo porównywalne wręcz z Cayo Perico kiedyś, na, jak było właśnie Cayo Perico, że to jest bardzo z nim porównywalne i mam nadzieję, że właśnie tutaj będzie mniej więcej tak samo, że te, żeby, mówię, nie zarabiać jakoś specjalnie, powiedzmy, że dużo więcej czy coś w tym stylu, tylko żeby zarabiać praktycznie tyle samo, ale na różne sposoby, co jest jeszcze lepsze tak naprawdę. Ja już mówię takie, mówię, no powiedzmy sobie szczerze, no kto robi później te napady ze złomowiska? No, no nikt tego nie robi. Albo kto robi biuro kaucyjne? To są ostatnie dwa D L C, no, no nikt tego nie gra. Albo to jak te misje z Avengera dodali. Tak, większość osób grała do trzeciej misji, żeby mieć zniżkę na tego F sto trzydzieści pięć albo sześć mu było i koniec. Bo po trzeciej misji dostawaliśmy zniżkę na ten pojazd i to dosyć sporą tam dostawaliśmy nawet. I tak naprawdę koniec, już tam dalej nikt nie grał. O tej operacji L S A tyle co się zagrało na premierę i nawet Rockstar sam na to premii nawet praktycznie nie dawał, więc też o tym zapomniał, że takie coś w ogóle dodali. No i cóż, w sumie wydaje mi się, że to będzie no chyba tyle z tego odcinka. Opowiedziałem wszystko, sami też możecie opowiedzieć, co wy tak szczerze uważacie na temat tego D L C, bo mówię, ja się jakoś tutaj nie spodziewam wielkich fajerwerków, ale fajnie, że oczywiście zanim wydadzą G T A sześć, to jeszcze rzeczywiście coś tutaj chcą robić w tym G T A Online. W zasadzie trochę też muszą. Ludzie chcą płacić za abonament G T A Plusa, więc dlaczego by nie skorzystać z tej okazji, też dawać im jakiś powód, żeby cały czas chcieli opłacać ten po prostu abonament G T A Plusowy, który w zasadzie poszedł też do góry. Nieznacznie, ale poszedł do góry i też w zasadzie na P C ta będziemy się mogli spodziewać, że będzie ten abonament. Ale jak już mówiłem, moim zdaniem jedynym powodem, dla którego opłacałoby się kupić ten abonament, to chęć zagrania w jakieś gry od Rockstara za niższą cenę, co nie? Że tylko raz na miesiąc go kupujecie, potem anulujecie i tyle. Ja de facto nie widzę innego sensu, żeby ktoś miał opłacać tak szczerze ten abonament, niż po prostu to, żeby sobie zagrać w jakiegoś Red Deada jedynkę, albo, no nie wiem, jaki, nie wiem, czy tam jeszcze coś innego jest. Takiego wartego uwagi, że tak powiedzmy, no bo są gry na telefon, co nie? Yy, ale czy to jest takie warte do uwagi, to nie wiem, nie wydaje mi się tak szczerze. No i cóż, yy, w zasadzie to byłoby w takim razie na tyle i do następnego, cześć.